Ludzi. Ja mogę cię przyprawić o depresję, jak chcesz.
No ja nagram jakieś dźwięki, puścisz jej.
Mówisz? Dobra, to odpalam Audacity.
Ale co, dźwięk alarmu, czy co <laughs> zrobić?
Dowolny dźwięk, który podpowie ci intuicja. Powiedz kiedy.
No, dawaj.
Będą bomby.
Dobra.
Będą bomby.
<laughs> Alarm, kurwa. Taki bardziej japoński.
<laughs> Zapiszę to jako alarm szwagra MP3.
Będą bomby, kurwa.
Będą bomby.
Ej, czy jest taki alarm w schronie? Będą bomby, a!
<laughs>
Będą bomby, a!
Ja pierdolę.
Jeśli to puść.
Puszczam.
Będą bomby.
Patrz mi mordę! Bomby!
Będą bomby.
Dobra.
Będą bomby.
Dobra, papuga.
Będą bomby.
Próbowałem naśladować dźwięk tego alarmu, co? Dobra.
Będą bomby.
Będą bomby.
Włączyła.
Będą bomby.
Będą bomby. Jak na policję dzwonisz i to jest tekst, ale zaraz będzie połączenie.
Będą bomby.
Będą bomby.
Jak taka papuga, co umiera, już zdycha.
<laughs> Będą bomby.
Będą bomby.
Siedzisz gdzieś w Kijowie w jakimś schronie.
Będą bomby.
Będą bomby.
Generał ogłasza otoczenie. No, towarzysze, będą bomby.
Będą bomby.
Zełenski przemowa na telewizję publiczną.
Uwaga, narodzie ukraiński. Będą bomby. Coś do mikrofonu gada.
Ja pierdolę.
Будет bomba. Kurwa nie. Będą bomby.
Podeślij na grupę, remix się zrobi. Ej, ja podeślę ten dźwięk na grupę. Proszę zrobić remix.
Z tego.
Proszę zrobić remix.
Literkę.
Proszę, zróbcie to. Zróbcie, ja was proszę. Błagam na kolanach, zremiksujcie to jakoś.
Uwaga, na ukraińskim narodzie. Будет bomby.
<laughs> Ja to na Zippishera wrzucę. Już upload files. Jakie tam Pornhuby? Ja nie chcę Pornhuby, ja chcę Zippishare.
Ale się spojrzałem, nie? Będą bomby.
<laughs> Będą bomby i chuj.
Ja pierdolę.
Szczegóły, data. Alarm szwagra, start upload.
Będą bomby.
Uwaga, wrzucam na grupę kamerzyści Misteriusa dźwięk będą bomby MP3. Proszę zrobić remix. Ej, jakby ktoś teraz to zrobił, to by...
Ej, a jakie, musisz zrobić konkurs, nie? Będą bomby, jak ktoś zrobi fajną przeróbkę, to nagroda jakaś, nie?
Sponsorowana przez szwagra. Każdy jeden like pod przeróbką będą bomby to jest złotówka od szwagra.
<laughs> I będzie tyle lajków, kurwa, to może będę musiał samochód oddać.
<laughs> Samochód na OLX-a, nagrodę trzeba zrobić.
<laughs> Budzik nagroda. Szwagier mówi, gwałcą babę.
Nagrodę bomba. <laughs> Nie wiem, czy mogę nazwisko przeczytać.
<laughs> Biją.
Od Kamila de Borodo, że będą bomby, jest jakiś remix przesłany. To pewnie jest będą bomby Misterius, to chuj, jebać go, jebać, yo, yo, yo.
No cicho się.
No już puszczam. Może ci dam ten, chociaż jedną, bo jakoś tak na spółę byśmy musieli.
No. Nie, nie, nie.
<laughs> Dobre.
<laughs> Będą bomby.
Ja to pobieram na kamery. <laughs> Będą bomby.
Ej, szwagier chyba dostał receptę od pana Mariusza. <laughs>
<laughs> Pan Mariusz to jest profesjonalista.
Wiem, odpierdala, nie za. Ja patrz, jak ona czeka, nie? Albo robi te plamki tak zwane, wiesz, na fitness, nie?
Będą bomby.
I <laughs> mają na biurku.
Plamki to ona od dupy strony robi, mi się wydaje. W tym wieku.
Remix papaja jebany.
Będą bomby. <laughs> Będą bomby i chuj.
I takie wstawki, będą bomby.
<laughs> Będą bomby. Putu, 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 putu. Ja mam dużo recept, mogę się ze szwagrem podzielić, ale to jest jedna konkretna recepta.
Tu dziecko to nie, dalej idziemy.
No jakie dziecko, to wszystko jest dla psa. Powiem Ukraina.
O.
Uwaga od pana Dixo DJ, a ma w ksywce DJ, więc to nie będzie byle co.
To ty pierwszy odsłuchaj.
Odsłucham pierwszy. Fajnie się zaczyna.
Czekaj. No.
Masz.
No słyszę, słyszę.
Może tak, słyszę.
Fajny wstęp.
Będą bomby.
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Ej, dobre.
<laughs> Zajebiste.
Dobre. Kurwa, tej lepsze, nie?
No.
Trochę. Kurwa, tej gościu, dobre, zajebiste. Kurwa. Jakby kurczaka zażynali, nie? Kaczka, no, bo i dupę strzelił kaczce, nie?
Będą bomby.
Dobra, na sokejkę, nie?
Okejka jak chuj. Panie Dixo DJ. Widać, że to DJ to nie jest bez powodu tam napisane.
Kurwa, dobry gościu.
Ej, no to tata zadzwonię i mu puszczę.
Bo myślę mu będą bomby.
Ej, zadzwonię i puszczę mu będą bomby.
<laughs> Ale tą drugą, nie? Pierwsza też fajna, ale druga jakoś tak...
A ja lubię, no druga fajniejsza, ale pierwsza i druga, no po prostu.
Pierwsza i druga. Obydwie są fajne.
Ja lubię każdą twórczość widzów.
Będą bomby.
Lecą będą bomby.
Gdzie?
Nie?
Oblał mnie ciepłym porannym moczem.
Będą bomby.
Panie, daj pan spokój.
<laughs> Wypierdalaj mnie pan z tym gównem. Sobie pan tu gitarę zawracasz.
Panie, daj pan spokój, daj pan żyć.
<laughs>
<laughs>
Ej, ale bym sobie obejrzał tak. Załóżmy 2000.